Na ostatnim posiedzeniu Zarząd Związku Miast Polskich krytycznie odniósł się do zapisów poselskiego projektu nowelizacji ustawy o referendach lokalnych, w myśl którego między innymi zniesiony miałby zostać próg frekwencyjny. Wcale się im nie dziwię, bo to właśnie zaporowe progi frekwencyjne skutecznie odbierają ochotę mieszkańcom do brania spraw we własne ręce. Dzisiaj, żeby na przykład zlikwidować Straż Miejską lub odwołać uchwałę o podwyżkach, musi wziąć udział w referendum co najmniej trzydzieści procent uprawnionych do głosowania. Więc władzom tak naprawdę nie zależy na promowaniu takiego referendum. Jeszcze gorzej jest, kiedy mieszkańcy chcą odwołać jakiegoś nieudolnego prezydenta lub burmistrza. Wyobraźcie sobie, że w pewnych wyborach obecny włodarz otrzymał jedenaście tysięcy trzydzieści sześć głosów, a jego kontrkandydat dziesięć tysięcy sześćset osiemdziesiąt dziewięć głosów. Czyli w wyborach wzięło udział dwadzieścia jeden tysięcy siedemset dwudziestu pięciu mieszkańców. Gdy okazało się, że obecny włodarz jest nieudolny, mieszkańcy postanowili odwołać go w referendum. Niestety obecnie nie jest to takie proste. Żeby takie referendum było ważne, minimalna frekwencja musi wynieść trzy piąte liczby biorących udział w wyborze odwoływanego włodarza. Czyli do urny musi przyjść co najmniej trzynaście tysięcy trzydziestu pięciu mieszkańców. Ale na jego przeciwnika głosowało tylko dziesięć tysięcy sześćset osiemdziesiąt dziewięć osób. Więc trzeba jeszcze zmobilizować dwa tysiące trzysta czterdzieści sześć osób. Gdyby referendum było bezprogowe i organizatorom tego referendum udałoby się zmobilizować wszystkich głosujących na kontrkandydata obecnego włodarza, to obecny włodarz musiałby walczyć o utrzymanie się na stołku. Czyli musiałby przekonać do siebie o jedną osobę więcej niż jest jego przeciwników. Dzisiaj taki włodarz nie musi robić nic. Wystarczy, że będzie wszystkich zniechęcał do udziału w tym referendum. A jeszcze jak jego zaufani ludzie zaczną rozpuszczać plotkę, że sprawdzi się, kto wziął udział w referendum, przecież to my mamy dostęp do list, a nie od dziś wiadomo, kto jest największym pracodawcą w gminie, to odwołanie nieudolnego włodarza staje się wręcz niemożliwe. I dlatego właśnie tej zmiany boją się nieudolni włodarze naszych miast i gmin.